Wielu z Was funkcjonuje sobie, nie zdając sobie nawet z tego sprawy, jak bardzo potężne narzędzie do zmiany wszystkiego, czego doświadczacie, trzymacie w rękach. I jest to Wasz mózg. Chciałabym w tym filmie podzielić się z Wami moim doświadczeniem i tym, przez co ja przeszłam, i tym, co Wy możecie zastosować w swoim życiu, aby tak samo osiągać rzeczy, które na ten moment wydają się Wam zupełnie niemożliwe. Chcę Wam przekazać, że Wasz mózg jest najpotężniejszym narzędziem, jaki posiadacie. Mózg jest maszyną, która dąży do doświadczenia, które uznajesz w swoim podświadomym umyśle jako prawdę o sobie, o innych ludziach i o świecie. Nie ma innej opcji, żebyś doświadczał coś, z czym nie jesteś zgodny, dlatego że w swoim życiu zawsze będziesz doświadczać potwierdzenia swoich przekonań. Więc dopóki ty nie zmienisz w podświadomym umyśle swoich przekonań, nie zmienisz swojego doświadczenia. Chciałabym, żebyś wiedział na początku tego filmu, że to, kim jesteś teraz, to nie jesteś tak naprawdę ty. Wszystkie twoje lęki, obawy, twoje cechy charakteru, twoje przekonania na temat innych ludzi, relacji, związków, przyjaźni, osób tej samej płci, osiągnięć, do jakich jesteś zdolny, wszystkie twoje obawy, strachy, wszystkie twoje lęki, to, co lubisz i to, przy czym czujesz się komfortowo, to nie jesteś ty i to nie ma z tobą nic wspólnego. Chcę, żebyś wiedział o tym, że do 7 roku życia twój mózg chłonął wszystko jak gąbka i wszystkie osoby, które ciebie wychowywały, dokładnie stworzyły ciebie teraz takim, jakim jesteś. Ale to nie jesteś ty i to nie ma z tobą nic wspólnego. Do 7 roku życia bardzo intensywnie nasz mózg wchłania wszystkie bodźce i te osoby, które nas wychowują i które mają na nas bezpośredni wpływ w tym okresie, zostawiają takie łatki na nas, przypinają sobie takie łatki i to są ich łatki. Chcę, żebyś wiedział, że to, czego się teraz boisz, to nie jest twój lęk, to jest lęk osób, z którymi się wychowywałeś. Musisz mieć tego świadomość na początku tego filmu, bo to jest naprawdę bardzo ważne, abym pomogła Ci zmienić Twój podświadomy umysł i pomogła Ci przeprogramować się na zmianę. Więc wszystko to, czego teraz doświadczasz w swoim życiu, jeżeli na przykład od długiego czasu masz problemy w relacjach, w związkach, w przyjaźni, nie możesz zawrzeć silnej przyjaźni z osobą tej samej płci, wszystko bierze się z tego, co kiedyś zaprogramowali W Twoim umyśle Twoi bliscy, którzy Ciebie wychowywali. Zrozumienie tej rzeczy jest podstawowym elementem do tego, aby coś zmienić, bo kiedy jesteś świadomy, co się z Tobą dzieje, to możesz coś zmienić. Bez świadomości nie ma zmiany. Dlatego mówi się, że jeżeli jesteś czegoś świadomy, to jesteś w połowie drogi do sukcesu. Wszystko zaczyna się od Ciebie. Każda zmiana, jakiej chcesz doświadczyć w swoim życiu, zaczyna się właśnie od Ciebie. Jesteś źródłem wszystkiego. Dużo dziewczyn do mnie pisze z zapytaniem, co mam zrobić, jeżeli mój mężczyzna, mój partner mnie traktuje w ten sposób. Tyle razy mu próbuję przekazać, że mnie to rani, ale on mnie nie słucha. Nie mogę postawić granicy, on nie szanuje moich granic, nie szanuje moich przekonań. Dziewczyny, musicie pamiętać o tym, że jesteście źródłem i od Was się wszystko zaczyna. Prawdą jest to, że jesteście w stanie, będę mówić, jesteśmy w stanie pozwolić sobie tylko i wyłącznie na tyle, ile sami jesteśmy w stanie siebie skrzywdzić. Czyli załóżmy, że Twój partner nie szanuje Twoich granic, a czy Ty szanujesz swoje? Osoby, które spotykasz w swoim życiu, są lustrem Twojego wnętrza, więc pamiętaj o tym, że wszystko zaczyna się od siebie. Nie będziesz w stanie wytrzymać czegoś, czego sama sobie nie będziesz w stanie dać. Jeżeli jesteś w stanie wytrzymać jakąś obelgę w Twoją stronę, jeżeli jesteś w stanie wytrzymać brak szacunku w jakimś stopniu do Ciebie, od Twojego partnera, jeżeli jesteś w stanie wytrzymać i tolerujesz zachowania, zadaj sobie pytanie, czy ja sobie sama zadaję to samo. Czy ja sobie sama okazuję brak szacunku? Czy ja sama nie szanuję swojego zdania? Czy ja sama sobie ufam? Czy ja sama siebie nie obrażam? Czy ja sama siebie kocham? I zacznij od siebie. I zacznij zmieniać to od siebie. A gwarantuję Ci, że już nie będziesz się z tym męczyć. I to, że dziewczyny piszą do mnie i one to widzą, że tak nie powinno być. One to widzą, że to nie jest dobre traktowanie. Skoro do mnie piszecie, to widzicie, że coś jest nie tak. Dlaczego dalej wytrzymujecie to i tolerujecie to i zostajecie z taką osobą? Bo same jesteście w stanie taki sam ból sobie zadać. Więc jesteście w stanie to wytrzymać też od drugiej osoby. W momencie, w którym nie byłybyście w stanie siebie skrzywdzić same w ten sposób, nie pozwoliłybyście na to, aby ktoś inny zrobił to w waszym kierunku. Po prostu byście odeszły. Chcę tym wstępem przekazać Wam, jak naprawdę ważne jest to, abyście mieli świadomość, że wszystko zaczyna się od nas. Jesteśmy źródłem każdej zmiany, która powstaje w naszym życiu. Spędzasz czas i obracasz się w towarzystwie ludzi, którzy rezonują z Tobą, z Twoim podświadomym umysłem.
Przez wiele lat mojego życia zastanawiałam się, dlaczego trafiam w ten sam schemat i dlaczego ta sama sytuacja powtarza mi się w kółko i w kółko i w kółko. I ta sytuacja będzie Ci się powtarzać w kółko i w kółko i w kółko, żeby przypomnieć Ci, abyś się obudził w końcu i wybrał inną ścieżkę. Skoro zawsze idziesz w prawo, to może po prostu teraz pójdź w lewo. A jeżeli dalej będziesz szedł w prawo, dalej będziesz dochodził do tego samego punktu wyjścia. Czytając książkę Psychocybernetyka, którą bardzo, bardzo mocno Wam polecam, natrafiłam tam na takie porównanie człowieka z hipnozą. A mianowicie chodzi o to, że każdy z nas jest zahipnotyzowany i tak naprawdę umiejętności, które objawiają się w trakcie hipnozy, są tylko i wyłącznie efektem oczyszczenia umysłu z poprzednich kodów. Pewnie widziałeś kiedyś jakieś filmiki, jak ludzie poddają się hipnozie i zaczynają naprawdę na nią reagować i robić jakieś totalnie absurdalne rzeczy, których normalnie by nie zrobili. Załóżmy na przykład, że hipnotyzer mówi wielkiemu, potężnemu futboliście napakowanemu, że on nie może podnieść swojej ręki ze stołu. I ten wielki, napakowany futbolista faktycznie nie może podnieść tej swojej ręki ze stołu. I teraz, co jest ciekawe, to ta hipnoza wcale nie osłabia tej umiejętności. Potencjalnie ten człowiek, ten potężny futbolista jest tak samo silny jak zawsze. Ten hipnotyzer nie zabrał mu siły, nie mógł tego zrobić. Więc ten potężny futbolista jest tak samo silny jak zawsze. Dlaczego więc nie może podnieść tej ręki ze stołu? Ponieważ w trakcie hipnozy nie jest tego świadomy. Nie jest świadomy swojej siły. On tylko w podświadomym umyśle ma zaprogramowane, że on nie może podnieść ręki ze stołu. Więc co się będzie działo? On będzie doświadczał w swoim życiu potwierdzenia swojego przekonania, więc on nieświadomie zupełnie działa na swoją niekorzyść. On zupełnie nieświadomie działa na swoją niekorzyść. Sam sobie to robi. To on nie może podnieść tej ręki ze stołu. Hipnotyzer nie zabrał mu żadnej siły. Rozumiecie, o co chodzi? On po prostu nie jest świadomy swojej siły. On działa na swoją niekorzyść, bo jego podświadomość myśli, że on nie może podnieść ręki ze stołu, gdzie w rzeczywistości może to zrobić. I teraz ty jesteś dokładnie taki sam, jak ten potężnie napakowany futbolista. Mianowicie, jesteś przywiązany do swoich przekonań z przeszłości, które nie mają nic wspólnego z tobą.
I zupełnie nieświadomie działasz na swoją niekorzyść, bo to ty myślisz, że nie możesz podnieść ręki ze stołu, ale w rzeczywistości możesz to zrobić. Więc sam działasz na swoją niekorzyść. Skoro to ty myślisz, że to ty nie możesz podnieść ręki ze stołu, to nie będziesz mógł podnieść ręki ze stołu. Będziesz otrzymywać w swojej rzeczywistości doświadczenia, które uznajesz za prawdę o sobie. Wyobraź sobie, że nie wiem, ile teraz masz lat oglądając ten film, ale pomyśl sobie w ten sposób, że tak naprawdę ty nigdy nie byłeś słaby z matematyki. Ile miałeś osób w swoim towarzystwie, albo może ty sam, zawsze były te słabe osoby z matematyki. Naprawdę w każdej klasie, w każdym towarzystwie były słabe osoby z matematyki. Wyobraź sobie, że tak naprawdę nie byłeś słaby z matematyki. Ty po prostu realizowałeś przekonanie, które ktoś ci wpoił, że ty jesteś słaby z matematyki, więc no musiałeś udowadniać tą prawdę o sobie, przecież jak inaczej. I w przypadku innym byś zwariował. Musiałeś udowadniać w rzeczywistości to, co tak naprawdę podświadomie o sobie myślisz. Wyobraź sobie, że miałam kiedyś w klasie takiego kolegę, który przez cały czas, przez 3 lata liceum miał same dwójki i jedynki z matematyki, dlatego że jego środowisko wmawiało mu, że on jest po prostu głupi i że on po prostu nie myśli i że on jest mega słaby z przedmiotów ścisłych, gdzie w rzeczywistości ten chłopak był mega inteligentny i dopiero w trzeciej klasie wziął się i powiedział: ja to zrozumiem, ja to ogarnę i ja to pojmę, ja będę potrafił tą matematykę. I rozumiecie to, że ten sam chłopak zaczął dostawać piątki i wy myślicie, że co, że on nagle, nie wiem, po prostu, nie wiem, stał się jakąś inną osobą, czy co? Nie! On zawsze miał tą umiejętność w sobie, tylko on po prostu realizował inne przekonanie. Wcześniej też robił mnóstwo zadań i jakoś dalej dostawał jedynki. I zawsze mówił: nie, ja jednak tego nie ogarnę. Zawsze mówił: ja nie dam z tym sobie rady. Zawsze realizujesz to, co masz w swoim podświadomym umyśle. I tak samo inni ludzie, którzy są w Twoim życiu, też będą realizować Twoje przekonania. Dopiero jeżeli Ty zmienisz tutaj, to dopiero inni ludzie też zmienią tutaj. Na przestrzeni czasu, w którym uczyłam się bardzo dużo na temat energii, jaką każdy z nas wytwarza i tego, jak bardzo potężna jest ta energia i jak bardzo powinniśmy o nią dbać każdego dnia, doszłam również do wniosku, który pomógł mi zbliżyć się do Boga, a mianowicie doszłam do tego, że jestem Bożym dzieckiem i posiadam takie same moce jak Bóg. Nie jestem nikim gorszym od Boga, jestem Jego dzieckiem, więc Posiadanie świadomości tego, jak bardzo potężnym jesteś człowiekiem, że nie jesteś tylko zwykłą istotą, która chodzi sobie po ziemi i godzi się na to, co mu się bezwarunkowo przytrafia, ale sam wszystko kreujesz, jest momentem, w którym wszystko się zmienia. Kiedyś usłyszałam takie stwierdzenie, że jeżeli panikujesz w wodzie i zaczynasz robić gwałtowne ruchy, to zaczynasz się topić, a jeżeli się uspokoisz swoje ciało, to będziesz się spokojnie unosił na wodzie. I dokładnie tak samo jest z niepowodzeniami. Niepowodzenia w Twoim życiu są środkiem do celu, a nie samym w sobie celem. Skoro niepowodzenia spełniły swoje zadanie, to pora o nich zapomnieć. Wiem, z czym możesz się zmagać, bo sama miałam z tym ogromny problem, że na mojej drodze do manifestacji, do zmiany, którą chciałam osiągnąć, do zmiany w moim umyśle, do pozytywnego myślenia. Mam wrażenie, że to pozytywne myślenie to jest takie bardzo ubogie słowo, które określa to wszystko, o czym teraz rozmawiam z Wami, ale nazwijmy to w ten sposób, więc w tej drodze do tego pozytywnego myślenia bardzo przeszkadzało mi rozgrzebywanie niepowodzeń i takie natrętne myśli. I chciałabym Wam pomóc też z tym, bo wiem, że możecie się z tym zmagać, bo jednak nie zawsze jest to słońce i jesteśmy też ludźmi, a nie robotami, którzy posiadają emocje, więc przez to, jak wiele lat byliśmy zaprogramowani w dany sposób, nie oczekujcie od siebie, że w ciągu jednego dnia to się wszystko zmieni. Bądźcie naprawdę dla siebie bardzo wyrozumiali i pamiętajcie o tym, że przez na przykład 20, 30, 40 lat swojego życia żyliście w pewnym określonym schemacie, więc naprawdę bądźcie tacy wyrozumiali i docencie to, że kurde, chcesz coś zmienić w swoim życiu, chcesz coś zrobić dla siebie, jestem z ciebie dumny, jestem z ciebie dumna, idę dalej. I bądźcie dla siebie wyrozumiali, że macie prawo mieć gorszy dzień. I te same w sobie niepowodzenia nie są samym celem. One są po prostu środkami do celu, a nie celem samym w sobie. Jeżeli spełniły swoje zadanie, to pora o nich zapomnieć. Chciałabym, żebyś pamiętał od dzisiaj, od tego momentu, że te niepowodzenia mają Tobie służyć jako kontrolki, jak kontrolki w samochodzie. Jeżeli zapali Ci się kontrolka w samochodzie, to znaczy, że musisz coś sprawdzić, dolać oleju i tak dalej, i tak dalej. Ty po prostu musisz coś naprawić. Po prostu musisz coś uzupełnić, musisz coś sprawdzić, musisz coś skontrolować, wymienić jakąś część, ale to nie znaczy, że Twój samochód przestaje jeździć. Ty po prostu musisz coś delikatnie skorygować. I pomyśl sobie w ten sam sposób o niepowodzeniach. One służą Ci do tego, te natrętne myśli, te niepowodzenia, kiedy przychodzą Ci do głowy, one służą Ci do tego, że Ty zapalasz sobie kontrolkę w głowie i to Ci mówi, dobra, zszedłem ze swojej drogi, muszę wrócić na właściwy tor, muszę dolać oleju, żebym mógł dalej jechać. I dokładnie w ten sposób masz od dzisiaj patrzeć na swoje niepowodzenia i dokładnie w ten sposób masz posługiwać się natrętnymi myślami. Pamiętaj o tym, że jeżeli przychodzi Ci do głowy to, że kiedyś coś Ci się nie udało, że kiedyś Twój związek się rozpadł w taki sposób, jeżeli o tym myślisz, jeżeli to Ci przyjdzie do głowy, to pamiętaj o tym, że to jest tylko kontrolka, że okej, kiedyś to się wydarzyło i to mi wydarzenie przypomina, że teraz mam myśleć o sobie inaczej. I do tego mi służyło to wydarzenie. To wydarzenie nie było celem samym sobie. To wydarzenie nie jest moim celem, to nie jest finalna scena mojego życia. To był środek do mojego celu. Więc skoro ja sobie o tym przypominam, to jest tylko i wyłącznie kontrola, samokontrola tego, żebym pilnował się na tej drodze, aby nie zabrakło mi oleju, żebym się regenerował odpowiednio, wymieniał opony, nie wiem co tam jeszcze. Czyli to ma Ci służyć jedynie jako skorygowanie kursu. Jeżeli Ty uczynisz z tego cel, a nie środek do celu, to będziesz żywić do tego wydarzenia urazę. Jeżeli nie uczynisz z tego środka, tylko cel, to będziesz żywić na przykład urazę do osoby, która Cię potraktowała w taki sposób, albo urazę do samej sytuacji, która się wydarzyła w Twoim życiu. Będziesz się czuć jako ofiara losu, że Tobie się to wydarzyło i uczynisz z tego cel. Zamiast pozostawić go środkiem do celu, nieświadomie utworzysz z niego cel sam sobie. Więc pamiętaj o tym, żeby inaczej patrzeć na to, co wydarzyło się w przeszłości, a nie tak jak do tej pory. Może właśnie ten film miał Ci to uświadomić. I kolejną rzeczą, która również była dla mnie takim mocnym, stopującym aspektem, który hamował mnie przed osiągnięciem moich manifestacji, były natrętne myśli. I co chcę Wam powiedzieć, to to, że człowiek w ciągu dnia ma 70 tysięcy myśli około. Jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzu. Natomiast chodzi o to, że wyobrażasz sobie, jeżeli Ty miałbyś każdą myśl brać za pewnik i prawdę o sobie, to byś po prostu chyba zwariował. Twój mózg cały czas pracuje, on spełnia swoje zadanie, on ma przeróżne rozkminki na temat różnych rzeczy w ciągu dnia. I ważne jest to, abyś pamiętał o tym, że Ty po prostu jesteś obserwatorem. Te myśli Ci się będą pojawiać, Ty nie wyłączysz ich od tak. Myśli się będą pojawiać, ale Ty jesteś ich obserwatorem. To, że one się pojawiają w Twojej głowie, to jest po prostu zadanie Twojego mózgu, które on spełnia. On musi analizować różne aspekty, ale Ty nie musisz się z tym utożsamiać, bo to, że Ty masz jakąś myśl, to wcale nie znaczy, że ta myśl jest prawdziwa. Więc chodzi mi o to, że te myśli się będą i tak pojawiać, one się będą pojawiać, natomiast chodzi o to, żebyś pamiętał o tym i ćwiczył to, żeby przywoływać do swojego umysłu sukcesy. Jeżeli na przykład jedziesz sobie samochodem i nagle przypomni Ci się jakaś przykra sytuacja, jakieś niepowodzenie, które się wydarzyło w Twoim życiu, albo zaczniesz patrzeć na jakąś sytuację, która się aktualnie dzieje W jakiś taki sposób niezupełnie dla Ciebie korzystny, to wtedy złap się na tym i obróć tą sytuację. Przypomnij sobie wtedy o jakimś podobnym wydarzeniu, które kiedyś się wydarzyło w Twoim życiu, ale miało pozytywny odbiór, miało pozytywny wydźwięk, miało pozytywny skutek. I przypomnij sobie w tym momencie tą sytuację, zamiast rozpamiętując tamtą. Skupiaj się w miarę możliwości i staraj się ćwiczyć to, aby zamiast na te negatywy skupiać swoją uwagę na pozytywach. I z czasem, kiedy będziesz naprawdę regularnie zwracał na to uwagę, to wejdzie Ci w nawyk i już nie będą te myśli Cię tak dręczyć często, bo bardziej będziesz miał już taki nawyk, że po prostu skupiasz się na pozytywach, skupiasz się już po prostu na sukcesach, skupiasz się na tym, co Ci wyszło, zamiast skupiać się na tym, co Ci się nie udało. Przeczytałam też ostatnio w windzie taki cytat, że osobę sukcesu nie poznaje się po tych sukcesach, które ona osiąga, taką prawdziwą osobę sukcesu mentalnie, ale po tym, jak podnosi się z porażki. I to jest bardzo, bardzo ważne, bo słuchajcie, życie to nie jest cały czas jedna stabilna kreska. Różne rzeczy się dzieją w ciągu dnia, różnych sytuacjach zostajemy postawieni. Kwestia jest tego nie, co ci się przydarza, ale jak ty na to reagujesz. I to jest naprawdę bardzo mocna, mocna różnica. Jeżeli będziesz przywoływał do swojego umysłu, do swojej myśli sytuacje, w których naprawdę odniosłeś sukces, sytuacje, w których wyszedłeś z jakiejś sytuacji, znowu się powtórzę, wygranym, to znaczy udało Ci się coś osiągnąć, znalazłeś rozwiązanie na jakąś sytuację, osiągnąłeś taki skutek, na jakim Ci zależało. Przypomnij sobie to i przypomnij sobie, co wtedy czułeś. Przywołaj to uczucie i staraj się jak najdłużej wytrwać w tym uczuciu i pamiętaj o tym, i wtedy to uczucie staje się Twoją wibracją. Na takiej wibracji przyciągasz swoje doświadczenia. Pamiętaj, że jeżeli będziesz rozpamiętywać swoje sukcesy, a nie swoje porażki nieustannie, to będziesz żyć w uczuciu tego, co czułeś, gdy osiągnąłeś sukces. I wtedy Twoja podświadomość uznaje to za Twoją prawdę o Tobie, bo skoro wtedy Ci się udało osiągnąć sukces i wtedy to czułem, i wtedy tak zrobiłem, i wtedy to, to znaczy, że jestem takim człowiekiem. Więc wtedy będziesz jeszcze więcej doświadczać właśnie takich emocji, emocji sukcesu, emocji tego, że coś Ci się udaje, więc będziesz mógł doświadczać w swoim świecie rzeczywistym coraz więcej tych powodzeń i coraz więcej dowodów na to, że Ty faktycznie jesteś takim człowiekiem. Załóżmy, że Ty po prostu przywołujesz cały czas uczucie, że niezależnie od tego, czego się podejmujesz w swoim życiu, zawsze Ci się to udaje. Po prostu niezależnie od tego, czy Ty teraz chcesz nauczyć się nurkować na przykład, albo wymyśliłeś sobie nagle, że chcesz teraz nauczyć się jeździć na nartach, na snowboardzie, a teraz chcesz nie wiem, sprzedawać jakieś kursy online, a teraz chcesz robić zdjęcia, chcesz robić fotografię. Niezależnie od tego, czego się podejmowałeś w swoim życiu, na przykład rozpamiętujesz to, że każdą z tych rzeczy osiągałeś jakiś sukces. Czyli na przykład w fotografii udało Ci się wygrać jakiś konkurs. Na snowboardzie jeździłeś już tak, byłeś tam i jeździłeś tak, na takich górach. Rozpamiętuj to, że niezależnie od tego, czego się dotykałeś, na przykład naprawdę super Ci to wychodziło i bez względu na to w takim razie, czego się podejmiesz, to i tak osiągniesz sukces. Przywołuj takie emocje i na tym się skupiaj. I wtedy faktycznie niezależnie od tego, co się podejmiesz, odniesiesz sukces, no bo taką uważasz prawdę o sobie. Więc tego musisz doświadczać, bo to jest Twoja prawda i tak działa Twoja głowa, bo Twoja głowa jest serwomechanizmem. Mózg jest maszyną, która leci sobie w zaprogramowanym przez Ciebie kierunku, po prostu. I tak samo, jeżeli zboczy lekko ze steru, to daje Ci sygnały w postaci myśli natrętnych, które do Ciebie przychodzą. To jest kontrolka, która świeci na czerwono i Ci mruga i wydaje dźwięk alarmu, że hello, zboczyłem z toru, pora się z powrotem nastroić i nie brać tego za o nie, jestem słaby, z powrotem mam złe myśli, jestem za słaby na to, nie nadaję się do tego. Nie! Ty po prostu zboczyłeś lekko z toru, nic się nie dzieje, po prostu to skoryguj i lecisz dalej. Jeżeli pomyślisz o tym w ten sposób i zdasz sobie sprawę z tego, to nagle pojawia ci się taka myśl w głowie, że myślenie o tym, co ci się nie udało i o swoich jakichś negatywach jest zupełnie irracjonalne, bo w tym samym czasie, kiedy marnujesz na to czas, mógłbyś myśleć o tym, co ci się udało, czego pozytywnego doświadczyłeś i kreować swoje życie. W każdej sekundzie twojego życia kreujesz swoją przyszłość. I pamiętaj, że to działa z opóźnieniem. Jeżeli myślisz o czymś dzisiaj, jutro, pojutrze, po pojutrze, za tydzień, za miesiąc, możesz tego doświadczyć. Jeżeli będziesz skupiać się dzisiaj na negatywach, to kreujesz sobie w ten sposób swoją przyszłość. Pamiętaj o tym, że dzisiaj masz wpływ na to, co będzie jutro. I gdyby nie to wszystko, czego doświadczyłam przez ostatnie 2 miesiące, myślę, że bym w to wierzyła, ale teraz to jest po prostu namacalny dowód, którego jestem pewna i chcę przekazać Ci tym filmem, że doświadczyłam na własne oczy tego procesu. Doświadczyłam na własnej skórze tego procesu. I to nie jest tak, że urodziłam się po prostu taka, że wszystko miałam podane na talerzu, bo miałam bardzo dużo negatywnych schematów i wpojonych złych prawd o mnie, które nie miały nic ze mną wspólnego, ale były po prostu przekonaniami osób, które mnie wychowywały, albo po prostu osób, z którymi miałam styczność w młodym wieku. Myślę, że to nie jest w ogóle nigdy proces zakończony. Ja myślę, że to cały czas jest takie pole do rozwoju i nawet osoby, które osiągną naprawdę szczebel wysokiej samoświadomości swojego umysłu i poprawią swój self-concept i obraz siebie, to nigdy nie jest tak, że ty po prostu się zatrzymujesz. To jest wieczny rozwój, wieczne, to jest naprawdę uzależniające. Jeżeli kiedyś spróbujesz tego i zaczniesz doświadczać w rzeczywistości zmian i zaczniesz widzieć swoje manifestacje, zaczniesz doświadczać lepszego życia dzięki temu, że zmieniłeś obraz siebie. Nagle mówisz sobie, naprawdę jestem potężny, naprawdę mam na to wpływ i naprawdę chcę mieć na to wpływ, chcę więcej tego. Jedną osobę będzie cieszyć mieszkanie za granicą, drugą osobę mieszkanie w cichej, małej wiosce, jedną osobę cieszą góry, drugą morze. Chodzi o to, że każdego z nas coś innego cieszy, każdy z nas ma inne pasje i pragnienia, marzenia. Każdy z nas dąży do czegoś innego, natomiast myślę, że każdy z nas chce żyć życiem, jakiego pragnie. I właśnie to jest coś, co chcę Wam przekazać, że dotychczasowe ograniczenia nie mają nic wspólnego z Wami. To po prostu jest program, który nabyliście w dzieciństwie. I pora na to, aby kupić nową wersję, <laughs> aby zaktualizować system. Dziękuję Wam bardzo i dajcie znać w komentarzu, jakie zmiany zauważyliście w swoim życiu. Buziaki, cześć!